Nikczemny robot Ultron unieruchomił całą technologię, cofnął Nowy Jork do czasów prehistorycznych i zbudował armię wartowników, mechanicznych dinozaurów. Miał pecha, bo Iron Man i księżniczka Shuri z Wakandy stworzyli dla Avengersów batalion robotów zwanych mechazaurami. Shuri domyśliła się, jak przełamać kontrolę Ultrona nad jego sługami. Potrzebuje wartowników ze znakiem czerwonego pazura, zwanych Sforą Alfa. Shuri i Pantera osaczyły ostatniego wartownika na wystawie zwierząt oceanu w Nowojorskim Muzeum Nauki. Czy Ultron tam dotrze, zanim Shuri zrealizuje swój plan? Dowiedział się, co zamierzają i nie jest z tego zadowolony. Rozdział 5 historii mechazaurów i Avengersów. Czas opowieści.
Nie możesz się bawić w chowanego cały dzień. Mam robotę.
Wartownik czuł się bezpieczny na modelu Megalodona. Był on zawieszony wysoko i tkwił nad grupą uczniów z przerażoną przewodniczką.
Wystarczy. Gotowa dać temu sługusowi nauczkę? Skacz.
Shuri i jej pantera skoczyły na Megalodona, który zakołysał się pod ich ciężarem. Raptor zaszarżował i rozpoczęła się walka na grzbiecie potwora.
Przepraszam, czy oni na nas spadną? Dobre pytanie. Prawdziwy megalodon miał ważyć 50 ton. Model muzealny, pod którym stoimy, jest znacznie lżejszy. Nic nam nie będzie, dopóki nie uderzą w liny łączące go z sufitem. Pantero, postawa Sfinksa.
Na rozkaz Shuri mechazaur przyczaił się, po czym wyskoczył w górę, wylądował na raptorze, przygważdżając go do modelu. Ale raptor machnął ogonem i uderzył w linę. Megalodon zaczął spadać.
Zwolnią mnie. Za co? Ciągle coś niszczę, a mnie nie zwolnili.
Thor i jego gromokopytny znaleźli się pod megalodonem i chwycili go, nim rozbił się o ziemię.
Dziękuję za ocalenie nas, ale dlaczego prowadzisz raptora na smyczy? Pokonałem go. Przyprowadziłem tu, by Shuri mogła uwolnić miasto. Super. Mogę go pogłaskać? Lepiej nie wtedy, kiedy je. Jest bestią, gdy chodzi o hot dogi.
Dziękuję za pomoc i za wartownika. Gdzie umieścimy te raptory, dopóki kapitan nie przybędzie z ostatnim członkiem sfory Alfa? Możemy skorzystać z waszych pomieszczeń? Proszę bardzo.
I rzuciła Shuri klucze. Wyprowadziła dzieci z sali.
Dlatego nie wpuszczamy zwierząt do muzeum. Ty nie jesteś moim zwierzakiem, tylko moim rumakiem. Masz miejsce dla jeszcze jednego?
Kapitan Ameryka i Czerwonoskrzydły wlecieli do sali. Ostatni członek sfory Alfa był w mocnym uścisku mechazaura.
Rzuć go tutaj. Podłączę wartowników do mojej krótkofalówki. Kiedy Ultron wyśle wiadomość kontrolującą, przełączę system. Iron Man wyśle sygnał z kwatery głównej i wyłączy sygnał Ultrona. Uwielbiam, gdy plan się udaje.
Shuri podłączyła pterodaktyla do krótkofalówki. Ale kiedy przyjrzała się wartownikowi schwytanemu przez Thora, dokonała odkrycia.
Thor, ten raptor ma na boku złoty kieł, a nie czerwony pazur. Nie należy do sfory Alfa. Naprawdę? Przysiągłbym, że mamy właściwego. Nie wykorzystam go do złamania kontroli umysłu Ultrona. Być może, ale jest wiele rzeczy, które ja chcę złamać.
Do sali wpadł Ultron, jego T-Rex i sługi. Shuri, Kapitan Ameryka, Thor i ich mechazaury stanęli gotowi do walki. Ale czy bez brakującego wartownika mieli jakąś szansę? Czy był sposób na złamanie kontroli umysłu Ultrona i ocalenie miasta? Dowiecie się tego następnym razem w zakończeniu historii Mechazaurów i Avengersów, czasu opowieści.